Elden Ring, Tony Mikrofonie, witam was w 196 odcinku z Brawl Stars. Dokładnie tak, już koniec, prawie koniec maratonu. Tego parodniowego. Tego właściwie to dwudniowego maratonu. Za kradziej jakiś głupi w kradzieju. <laughs> Papa. Ale bym zginął. Śmiercią tragiczną. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Jest. Ta walka nawet nie trwała minuty. No tak to dobijemy dzisiaj dziewiąte rangi na postaciach. Dziesiąte znaczy. A jak wbijemy na każdej dziesiątą, to lecimy po 15. Bo chcę już sobie otworzyć tego megaboxa za 1500 star tokenów. Elo Vance. Fajnie mówiąc, elo Vance. Ciung, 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 ciung. Dobra, przegrałem. Ale kolejna runda dobrze poszła. No jelo. 400. Co to? No. Tak myślałem. Trzeba było na nim nabić ulta.
37%. Oj, elo. Gus. Ale moja mięsna maszynka robi z nich siano. Uuu. Przypał. No i elo. Jak ja ich łatwo cisnę normalnie, przecież to jest bekowe. <laughs> Jezu, jak ja to uwielbiam. Pciąg. O nie. Jesteśmy zgubieni. Pciąg. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, jest, jest. Dawaj. No come on. Come on, come on, to the... O, jak miło. Moje mięsne maszynki. Zrobimy z ciebie mięsnego jeża. Robimy z ciebie, typie, mięsnego jeża. Proszę bardzo, mięsny jeż. Patrz, tu jest. Tu jest. Dawaj, no ja, dawaj. Jest. Ale robię tutaj rzeź. 20:30. 196 odcinek. Jeszcze bliziutko, jeszcze trochę. Już tak blisko jestem. Nie mogę tego wygrać. Elo. Nigdy nie zapomnę swojej gry z VCR-em. Pierwszy byłem. Nigdy nie zapomnę swojej gry z VCR-em. To było dopiero coś. No i znowu wbijemy dużo pucharków. <clears throat> Po tym odcinku. O, już się wrzucił. Poprzedni. 197. Będzie po tym. Jest. No może mi się nie udało, ale go dobiłem. <clears throat> 197 odcinków prawie. Nie mogę zapomnieć tego maratonu. Nigdy nie mogę tego zapomnieć. Piciąg, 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 piciąg. Piciąg, piciąg. Piciąg, piciąg, piciąg. Piciąg. Shit, shit, shit. Dobra, padam, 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 padam. Oj, panocku. <clears throat> Nie żyjesz. Ja bym go sobie pięknie tak rzucił tutaj. Też tak mówimy, patrz. Pyk i pyk. Dobra, przegrałem. No ale dobra, drugie miejsce jest. Musiałbym teraz wygrać, żeby wbić rangę. Well, well, I punch my friend. Ty masz friendów? Ale jak to możliwe? Przecież ty nigdy nie miałaś frienda. Przecież ty nigdy serio nie miałaś frienda. Well, I punch my friends. Jak ja muszę się normalnie sfokusować na tą Rosę pierońską. Dobra, padłem. Plus 2. 10. Teraz 900 pucharów. <clears throat> A potem brak. Jedna z fajniejszych postaci. Czemu ona nie jest? Tick jest tak mocny, że on jest za 4000 pucharów.
Lordzie. Milordzie. Aha, super. I plus 2. Tak. Tak właśnie. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się i cześć. Muszę usunąć poprzedni materiał. Trzymajcie się i cześć.